Cześć.
Siema, co tam?
Słuchajcie, dzisiaj na matmie pani mnie wzięła do odpowiedzi, no i stałem przy tablicy i liczę, bo dostałem e, tam, żeby policzyć długość e, odcinka, to w ogóle takie pogmatwane było, bo tylko same kąty były podane.
Nie wiem i tak o czym ty do niej mówisz, no ale mów.
No ale dobra, no, no ja tak się zastanawiam i kurde już nie wiedziałem, co zrobić. No i pani do mnie: Maciek, spróbuj podzielić przed, przez pierwiastek całe te wyrażenie. A ja, tak? Jak pani jest taka mądra, to niech se pani sama liczy. I ja wziąłem tą tablicę, jak macie te skrzydełka takie do zamykania, wziąłem, zamknąłem, trzasnąłem jednym, drugim, no i tablica spadła ze ściany, że tylko na jednym kołku się trzymała.
No jak tak mogłeś?
I co?
No co no...
I pan Wiesio miał robotę.
No pan Wiesio miał robotę, tak.
A ona co na to?
Tylko,
Powiedziała, następnym razem będziesz ustnie odpowiadał.
tylko ciekawe, kuźwa, z której kieszeni pójdzie na naprawę.
Ale co, przecież tablica jest cała, tylko trzeba kołek wymienić.
No tak, zaraz policzą pomalowanie ściany, kuźwa.
No, ta, pan Wiesio, roboczo godzina, te sprawy.
No, no. Och, Maciek.
A tam pan Wiesio wyjdzie z nim na fajkę, to się uśmiechnie i będzie git.
Na co?
Na fajkę.
Na jaką fajkę?
Mówię, że ty.
Przecież ja nie palę.
To nie wiem.
Coś ty mi tutaj czarujesz?